Siemaneczko moi drodzy, z tej strony MaZak, ale to już wiecie, witam was w dzisiejszym odcinku, w odcinku, w którym jedziemy szukać gruzów. Tak, dobrze słyszeliście, ogólnie idzie zima, ale to nawet nie chodzi o to, że idzie zima. Troszkę ostatnio się u mnie pozmieniało, ale o tym dowiecie się albo w tej części filmu, ale później, albo po prostu zrobię troszkę inny odcinek, ponieważ naprawdę jest o czym mówić. Wiąże się to z dużymi zmianami, z planami, wiąże się to również z zmianą samochodów, podejścia do tych samochodów. Także naprawdę, jak widzicie, może być o czym rozmawiać, ale dzisiaj nie o tym. Jedziemy w poszukiwaniu gruzów, czyli aut, które są stricte do driftu, które raczej do niczego innego się nie nadają. Może można podzielić gruzy na ładne i brzydkie i na takie, które się już nie nadają w ogóle do niczego. No ja jadę dzisiaj po swojego wstępnie, najprawdopodobniej takiego, który się nawet nadaje może do jazdy gdzieś normalnie po drogach, także fajnie by było, gdyby tak faktycznie ten, ten samochód wyglądał. Jedziemy w stronę Łodzi. Będzie za chwilę jechał z nami Piotr, który też szuka samochodu i najprawdopodobniej może wrócimy dwoma autami naraz. Także też, żeby ogólnie tego zbytnio nie przedłużać, bo ja teraz wyjechałem z domu, mamy godzinę trzynastą trzydzieści, czyli koło siedemnastej będziemy w Łodzi. No i tam już będziemy jakby oglądać pierwszy samochód, a co będzie później nie wiadomo. Także moi drodzy, ja jadę po Piotrusia. Teraz może w tej właśnie przebitce pokażę wam coś, co się ostatnio mnie wydarzyło. Trochę coś smutnego, nie wiem czy fajnego, czy nie, ale na pewno jest to jakiś tam powiedzmy krok do przodu. Także w sumie no, teraz wam to pokażę i widzimy się za chwilę w trasie. Witam was moi drodzy w bardzo smutnym momencie dla mnie. Smutnym, a tak naprawdę na własne życzenie, bo jakby nie patrząc wystawiłem ja ten samochód na swojego Instagrama, że będzie na sprzedaż. I nie sądziłem, że ktoś się znajdzie. No kurde, jest to mega dla mnie smutna sytuacja, bo zawsze mam tak, że jak wystawiam na przykład samochód, to dobra, no i tak wiem, że jeszcze pewnie tam dłuższa droga do tego, żeby go sprzedać. W momencie, kiedy dostałem zaliczkę za ten samochód, w momencie, kiedy napisali mi, że już po niego jadą, to jadę i jestem bardzo bliski tego, żeby po prostu płakać, bo jest to moje pierwsze trzysta siedemdziesiąt zet. Yy, mega się zżyłem z tym samochodem, cały sezon tym autem przejeździłem, mega pięknych chwil w tym aucie spędziłem i coś naprawdę się we mnie tknęło. Handlarza, który się raczej nie przywiązuje, jednak coś było w tym samochodzie takiego, jest w tym samochodzie, że po prostu mnie to bardzo mocno gdzieś tam boli. No ale nic, zobaczymy. Twierdzę twardo, że, że cena moja jest sztywna, nic nie będę schodził, dlatego twierdzę, że po prostu jeśli się sprzeda, będą chcieli wziąć, to wezmą. Jeśli nie, e, będzie cokolwiek im nie pasowało, po prostu ten samochód zostaje, bo nawet nie miałem w planie go nigdzie wystawiać. Tylko po prostu wziąłem go na chwilę na Instagrama, żeby zobaczyć, czy jest jakieś zainteresowanie, no i niestety, ale było.
Także nie wiem, nie chcę tego na razie przedłużać, nie jest mi w ogóle miło to nagrywać, nie chcę tego nagrywać, oj, aż mi zjało. Dlatego zobaczymy, jak przyjadą, może coś z nimi nagramy, zobaczymy, widzimy się. W każdym bądź razie i tak za chwilę. I co tam, proszę pana, nowy właścicielu?
Bardzo dobrze.
Aż się trochę łezka wokół kręci. Ale jak tak po rozmowach stwierdziłem, że naprawdę fajni ludzie i nie będzie mi szkoda. Aż tak, będę odwiedzał dumnie. A jeśli będziecie chcieli sprzedać, to chętnie odkupię. <laughs> Pierwszy klient, najlepszy.
Damy znać od razu.
Dobrze, także co, pewnie nagramy za chwilę, jak odjeżdża. No i jak będziecie ją widzieć w okolicach Krakowa, to róbcie foty. Jeszcze ciekawe, ile tak będzie w oklejce. Ale czarna też jest kozak. Proszę, trzymaj.
Dziękuję bardzo.
Ty też się trzymaj, ziomek. To nareczka.
Arka!
Siema.
Hello.
Gdzie jedziemy?
Po Opla. <laughs> Żartowałem.
Nie. Się nazywa Tachograf za oknem. Au! No i dobrze, dojeżdżamy za chwilę na miejsce. Jesteśmy przed Łodzią, w sumie niedaleko Bełchatowa i ogólnie, czyli Muska, do którego już dzwoniłem i jak będziemy wracać i kupimy, zresztą obojętnie czy kupimy, czy nie kupimy, i tak do niego wpadniemy dzisiaj, więc dla mnie ogólnie <laughs> też fajna beczka, bo zawsze się z niego śmiałem i z tych B M-ek, a dzisiaj najprawdopodobniej sam do niego przyjadę swoją B M-ką. Także no, nigdy nie mów nigdy. Zostało nam cztery minutki na miejsce, półtorej kilometra. No i pewnie za chwilę się będziemy widzieć z Wiktorem i może, może się dogadamy. Chciałbym się dogadać, bo naprawdę jak na B M-owską sraczkę to mi się podoba. Także jedziemy. Co tu, co, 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 co tu?
Backstage.
<laughs> Tu za pani stoi. <laughs> I fajne to, naprawdę fajne.
Zajebiste, no.
<laughs> Co, jak ci się podoba?
Bardzo ładny samochód.
A już są znowu fotele. Wyciorane. Kurwa. <laughs> Jak pięty Cejrowskiego, ty. Się szykuje wyjazd. To to nie takie proste. Ale pierwszy rzut oka spoko, też możecie pisać, czy wam się podoba. I o mnie, a za mnie luzik. Fajnie chodzi silnik, tak równiutko. Naprawdę.
Bardzo fajnie.
Co? Gotowi? To wyjedź może, bo znasz lepiej tą drogę wyjazdową.
Wyjeżdżamy, może się uda. Tak, tak. Jak wrażenia?
Kurwa, jedzie do przodu, do tyłu, w bok się ma. Jesteśmy u chłopaków i ogólnie się dogadaliśmy. Także B M K staje się właśnie moją własnością. A dlaczego tak, a czego, czemu nie robię? Dlatego, że po prostu chciałem coś mieć, co od razu jeździ. Jest tu parę rzeczy do zrobienia, gdzieś tam hydro, odpowietrze, takie pierdoły, ale baza ogólnie jest nawet, nawet ładna. Jest to M pięćdziesiąt dwa B dwadzieścia pięć po całkowitym remoncie silnika, także chyba się nie trzeba na razie niczym przejmować, ale to też jest ogólnie bardzo, bardzo ładny wóz. Tu już jest trzy litry, E czterdzieści sześć, taki gruz po prostu do upalania, ładny. Także idziemy pisać umowę, jedziemy do Muska za chwilę, jestem ciekaw, co w ogóle powie, bo tego się chyba nie spodziewa, że przyjadę E trzydzieści sześć, czyli marką, którą może nie gardzę, ale jakoś nigdy nie przepadam po prostu, ale do upalania może być. Teraz jeb, korba! <laughs> Dobra, spadamy.
Dzięki.
Nareczka, Nareczka, hej, bardzo dziękuję.
Siemano. Siema, dzięki.
No i co? Wio! Maszyna. No i witam ze środka mojego E trzydzieści sześć. Kurde, hardkorowy, <laughs> przełomowy moment trochę. Ale co więcej, naprawdę muszę tutaj chłopaków pochwalić za to, jak zrobili swapa, jak podeszli do silnika. Ponieważ samych faktur i części te, w tym motorze jest chyba za pięć tysięcy złotych, ponieważ y, od remontu głowicy po wszystkie pierdoły są tutaj zrobione i auto przy chodzeniu na wolnych obrotach w ogóle w zasadzie nie wybija żadnego zapłonu, nie dzieje się kompletnie nic. Samochód naprawdę pod względem silnikowym no jest zajebisty. Ogólnie mi się bardzo podoba. Nie mogę powiedzieć, że nie. E, jedziemy właśnie do Kuby. Będziemy tam za jakieś dwadzieścia minut. Mam zajebistą szybę w ogóle. Kurde, nawigacja, wszystko naraz. Co tu się dzieje, panowie? Skręć w lewo, dobra. Bo mimo tego, że jedziemy lawetą, to chciałbym się tym autem tak czy siak po prostu jeszcze przejechać. E, bo wydaje mi się, że spokojnie by można było tym wracać do domu, pomimo tego, że jest cholernie nisko. E, I tu chodzi głównie o miskę, a nie o całą resztę. Ale to nie wiem, bo to mówi były właściciel, nie ja. Także zobaczymy na trasie. No i co? <laughs> Lecimy! Na razie banan jest zajebisty. Takie zakupy są po prostu najlepsze.
A few moments later.
No i witamy, moi drodzy, po krótkiej przerwie. U Kuby jednak nic nie nagrywaliśmy, dlatego że po prostu jak się widzimy z nim, to zawsze chcemy pogadać o pierdołach, a nie gdzieś wyciągać kamerę i to nagrywać. A jak chcecie, zobaczcie po prostu, co u Kuby jest, to tu się wyświetla jego Instagram i tam naprawdę możecie prześledzić grube rzeczy, które u niego się dzieją, które ma, jak to wszystko wygląda. Dlatego nie nagrywaliśmy, bo dawno się nie widzieliśmy. Zapakowaliśmy furę na lawetę, ponieważ taki był plan ogólnie, że przejedziemy się kawałek do Kuby nią na kołach, zobaczcie, wszystko gra. O dziwu wszystko gra. No i dalej jedziemy na lawecie, no bo nie ma sensu targać dwóch aut i za, za dwa auta płacić paliwo, jak można to po prostu zapakować. Ogólnie jestem zadowolony, troszkę podnieśliśmy go do zapakowania, bo po co się męczyć. I z fajnych rzeczy tutaj mamy takiego pointa, żeby go tutaj podnieść i sobie po prostu... O, to wystarczy wyciągnąć.
Kurwa, rzeczywiście!
Jeszcze sobie przeciąłem palca. Jak tobie się podoba?
Bardzo ładne.
Za ile dzisiaj tankujesz nam lawetę?
Prawie jak Opel.
W ogóle te ceny to, to jest dramat po prostu.
Za dwie dyszki.
Dramat, naprawdę. Co tu więcej mówić? Jedziemy do domu, widzimy się już jutro. Ściągniemy ją, przejedziemy się gdzieś, pokażę wam co i jak. Ja się tym dzisiaj przejechałem i przyznam szczerze, że bardzo fajnie ten silnik jeździ. Nic w ogóle się nie dzieje takiego, co by mogło gdzieś tam być niepokojące. Nie kopci, nie przerywa, nic się nie dzieje. Bardzo prawilny gruz. Także moi drodzy, fajnie, żebyście z nami. Szkoda, że nie u Kuby nie ponagrywaliśmy, ale po prostu to nie było nawet na, nie było nawet na to czasu, ani chyba chęci. Więc tak mówię, tu jest jego Instagram, tam są fajne rzeczy, a my jedziemy do domu. No i dzień dobry, mamy dzień kolejny. B M K przyjechała do domu, właśnie ją ściągnęliśmy, w sumie to było wczoraj, więc jakby to jest nagrywane troszkę inaczej. Jedziemy z moją kobietą. Gdzie uciekasz mi tu? Gdzie jedziemy?
Papryczki.
Na pizzę. Nie bez powodu, ponieważ zdążyłem dzisiaj już naprawić hydrauliczny ręczny, ponieważ był zapowietrzony, nie było mocowania zbiorniczka. Także kilka rzeczy ważnych w tym aucie, które na przykład nie działały, nagrzewnica, w sensie wentylator, trzeba było wymienić wentylator. Dzisiaj zrobiliśmy. No i co? No i jedziemy w sumie przetestować to. Mam nadzieję, że się uda, mam nadzieję, że się nic nie podda. Także jedziemy coś pierwsze wszamać po całym dniu pracy i naprawdę ostrego wysiłku. Jestem trochę zmęczony i głodny, także bierzemy B M K, jedziemy się nim przejechać, coś zjeść i poupalać.
O, mogłam się ubrać gorzej.
Dawaj, skakuj.
Mogłam się ubrać gorzej, przecież jest tak...
Skakuj. Nieźle.
O Boże!
<laughs> Fajnie, co?
Jeszcze pierdzą.
Co?
Jeszcze pierdzą.
Nie pierdzą.
To jest tak nisko.
Siatka i widoczek. <laughs> Pierwszy raz na mieście gruzem. Także zobaczymy. Ogólnie deszcz przestał padać i to jest trochę niefajne, bo już tu ktoś dzwonił, że, że coś się dzisiaj będzie działo, no i co? No i, i, i pada. Także idziemy na pizzę, poszukamy, może coś się z tego deszczu jeszcze wykroi. No i nakurwiando.
Fucking stop. Teach me about fucking stop.
No i co? Mamy pierwszy postój. Jak widać, Buma sprawuje się dosyć fajnie. Kierowca też daje radę, o dziwo. Nowa fura, nigdy nie jeździł, a jeździ. Kierowca nieznany, fura odpięta. Kurde. Gówno było na chwilę w dupie, ale no ogólnie co, spoko. Jeszcze żyje <laughs> ten zawodnik. Także jedziemy na kolejną miejscówę. Bóg dał nam deszcz. Trzeba się z tego cieszyć, naprawdę, bo to w sumie dawno nie padało. A dzisiaj jak chciał, tak ma i pada.
Teach me about fucking stop. Teach me about fucking stop. Teach me about fucking stop.
Ja pierdolę. Masz w majtkach, No i dobrze, moi drodzy, to by było chyba na tyle. Wydaje mi się, że prezentacja auta od zakupu poprzez jego stestowanie była wystarczająca. Jasiu! O, tu. Jak, jak się jechało, ziom?
No fajnie, ale trochę mi wyleciało nogawką, nie?
<laughs> Dobra, tym małym akcentem kończymy i widzimy się w kolejnym filmie. Na pewno będziemy jeszcze tą brykę nieraz testować, także moi drodzy, bawcie się, yo!